Witam Was w innym otoczeniu, tak w otoczeniu aut. Jestem sam w aucie. Wszyscy w sklepie. A ja nagrywam dla Was vloga z podróży. Tak, vloga z podróży dla Was nagrywam. Pierwszego vloga z podróży, ale już drugiego vloga na kanale. Drugiego vloga tego dnia. Myślę, że jeszcze jednego nagram vloga, jeśli będziemy na postój na autostradzie. Jak będziemy przy domkach. Jeśli będzie Wi-Fi, to wrzucę go na pewno dzisiaj jeszcze. Więc myślę, że w filmie, który był dzisiaj rano, już to niektórzy widzieli. Tak, trochę się zasmuciłem, zauważyłem pierwszą łapkę w dół pod tym film, pod ostatnim filmem. Po prostu trochę mi było tak przykro, że ktoś mi dał łapkę w dół. Mógł po prostu tego nie oceniać. Się dużo razy powtarzam, ale tak, no vlog po prostu jest taki mały, krótki, ale kurde, ja nie mam głowy do vlogów, wiem tylko, że tutaj jesteśmy przy Biedronce, tak. Jeszcze we Włocławku, jeszcze nie na autostradzie, we Włocławku jeszcze jesteśmy, bo nie jadę sam, nie jadę z rodziną, tylko jeszcze w sumie jadę z moimi dwoma kolegami, czyli z jeszcze dwoma rodzinami. Na takie krótkie czasy. Jutro prawdopodobnie będzie vlog rano i wieczorem. I na plaży możliwe, bo będę cały dzień na plaży. Ale ja tymczasem się z wami żegnam. I widzimy się w następnym vlogu. Hej, siema i cześć!